Tak, dość szybko do was wróciłem. Eee, zobaczcie, co mnie podkusiło, żeby tu wejść. Znaczy nie wejść, a e, wpaść. Eee, tak. Eee, widząc, szedłem sobie i zwiedzałem, że tak powiem. Mm, I napotkałem takie coś. Pewnie będę musiał trochę zniszczyć, żeby jakoś przejść. I stąd wyjść, rozumiecie, nie? I wam to pokazać. Mm, hop. O, widzę w miarę, jak to wygląda. Zobaczcie. Idąc sobie, zobaczyłem takie coś. Oczywiście od razu wydało mi się to podejrzane. Więc postanowiłem sobie stamtąd, z tamtej góry zejść w dół. Zlazłem. No i co właśnie mniej więcej w ten sposób. Wpadłem tutaj. No i liczę na to, że znajdziemy tutaj węgiel, który jest nam w tym momencie no wręcz bardzo potrzebny. Bo zapotrzebowanie na węgiel mam bardzo duże. O, w, w mordę. Ciemno jak w dupie u murzyna, że tak powiem. Nie za ładnie. O kurde, spadło. Okej. Wow. Czekajcie, wiecie co? Ja rozwalę, bo to będzie momentami bardziej potrzebne niż gravel. A w sumie schodki mam nawet same z siebie zrobione. A skoro gravela, nie, znaczy żwiru nie można po prostu wieszać, że tak powiem, to robię to w tentyś. Ciach. Żeby nie spaść, prawda? Wiecie, o co chodzi. Okej. I teraz w którą stronę idziemy? Idziemy właściwie to... nie wiem. Ale pójdziemy sobie w tą. I mam dość pokaźny system jaskini. O, żelazo widzę. System jaskini jest, wam powiem, nadzwyczaj fajny. Okej. Wydobądźmy to żelazo. Wiecie co, na razie dry kamiennym toporem. Kilofem znaczy się. O, fajnie. O, fajnie. Podejrzane trochę. Okej. Idziemy dalej. Okej. Mm, mamy tutaj w sumie... Do teraz w którą idziemy? W tą, nie? Może tu coś znajdziemy. W sumie mam taką nadzieję. Zniosę wszystko. Oprócz... A, no oprócz czego? Oprócz kamienia. <laughs> Nie, zniosę wszystko. Oho, dzień się robi. Zniosę wszystko o...
Au. Kolejny monster spawner. One wydają naprawdę straszliwe dźwięki. I gdzieś... Mm, niedaleko. Obawiam się, że gdzieś tu. I jest węgiel. Ale na główkę nie mam zamiaru tam skakać. Mm. Czyli pozostaje nam tu wejść. Chociaż nie tak po prostu. O, dziwne. Dziwnie to tak zro... No właśnie. Au. No cóż. Z dziwnym opóźnieniem słyszymy wodę. Co mnie trochę przerasta. Hop. Dobra, hop. Hop. Mm. Wiecie co? Ja to sobie muszę zrobić. Mm, tak. Nóż w mordę. O właśnie. Dobra, poczekajcie, zaraz do was wrócę. Niech to się trochę ogarną lagi. Okej. Teraz powinno być mnie zarazem lepiej słychać. No i ogółem też powinno by być lepiej. Czy nie jest mi lepiej, bo są lagi. Nadzwyczaj wkurzające. Tak. Okej, no cóż, trzeba zejść na dół, potem węgiel. Tylko nie wiem, nie mam zielonego pojęcia nawet jak. Wam powiem. Mm. Po prostu nie mam zielonego pojęcia, mówię wam. Naprawdę. To się robi... Czy możemy tu kopać pod siebie? Że tak to powiem. Tylko... O, widzę chyba węgiel na dnie tej jaskini jakby. Tak, to jest węgiel. Nie wiem, czy... Wiem, że wy tego na pewno nie widzicie, ale ja to widzę i to wystarczy. <laughs> Mm. Tak. Hop. Widzicie? Teraz powinniście go widzieć. I mamy węgiel, tak więc nie musimy iść po tamten. Starczy nam, mam nadzieję, to co jest tutaj.
Okej. Ta woda tak dziś fajnie płynie nawet. Dziwnie, no ale no dziwnie zarazem fajnie. Tylko pochodni mamy strasznie mało, a węgla potrzeba. A więc będziemy szukać węgla. Zarazem yy, jak najbardziej go oszczędzać na pochodnie. Chociaż nie wymagam go zbyt wiele, ale... No, nie wolę to wziąć. Jak to się zapadnie, coś pod tym będzie, to przypadłoby mi tyle węgla, że szkoda gadać. No już mamy dwanaście, czternaście jednostek węgla, piętnaście, o, nawet tu jeszcze mamy szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. No, dość ładne złoże. Też bywały większe, prawda? Bynajmniej tak mi się wydaje. No cóż, idziemy w dół tego strumienia i mamy kolejną jedno, kolejne złoże węgla. No, ale tutaj już nam przeszkadza ta woda trochę. Chociaż nie, nie powiem, że ona bardzo ciekawie płynie. Dość daleko. Ale muszę sobie zrobić coś, żeby to mnie tego nie porwało. No cóż, nie tak nie o to chodziło. A, to mnie porywa jednak. Tak, trzeba tu zmienić bieg rzeki trochę. O właśnie. Tutaj jeszcze trzeba się tego wyzbyć. Mhm. Ciach, ciach. Ciach. Okej, zmieniliśmy całkowicie bieg rzeki w tym momencie. Jeszcze to zostawmy. Tak, tak. E, tak. A, to co zatrzymaliśmy teraz. No to nawet lepiej, prawda? Jak na razie bynajmniej, dopóki tego nie wydobędziemy. Może to być zatrzymane, nikomu to się nic nie stanie chyba. Bo zaraz mi się może stać, jak gdzieś wpadnę. Um... O, w mordę, złoto. Um, bardzo dobrze, że mam żelazny kilo, żebym sobie zrobił, ale z pochodniami już nie jest tak fajnie. Um... Kurde. No tu coś chyba jest złoto, tak. Dokładnie. I żelazo, okej. I tu skończymy, wydobędziemy tam ten węgiel i wrócimy do domku. Dokończając go. Odblokujemy tą rzekę. Dla bezpieczeństwa i świętego spokoju.
Spróbujmy zdobyć sześćdziesiąt cztery jednostki węgla. Nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się. Chociaż wątpię, jak nie, to przejdziemy się najwyżej kawałek dalej jeszcze wzdłuż tej jaskini. Mam trzydzieści dwa, no trochę mało, nieprawdaż? Też mi się tak wydaje. Mm. trzy, cztery. No tu coś jeszcze jest. Tu. No i tu. Tu mamy razem trzydzieści dziewięć. No to zrobimy sobie jeszcze trzydzieści. No to zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Pochodnie. Zrobimy sobie cztery. Okej. No cóż, cztery nam muszą wystarczyć na ten czas. Czekajcie, przeskoczymy. Au. No cóż. Skok się nie, nadzwyczaj nie udał. Tu mamy kolejną rzekę. Yy, I węgiel. Okej. Pójdziemy sobie tu zobaczyć. Tu widzę żelazo najprawdopodobniej. I węgiel. Pięknie. Bardzo dobrze, że tu wpadłem, bo tu nie ma za dużo rzeczy. Czy ta jaskinia nie jest wielka, a cieszę. Czy nie jest wielka, a jest bogata w surowiec. O to chodzi. Ym, tak, zostały nam tylko cztery kilofy żelazne, więc zaczynamy wydobywać żelazne. Okej, to wydobądźmy to złoto. Okej, jest fajnie. Kurde. Mm. Na razie to zamuruję. Później ją wypuszczę, że tak powiem. Raz, raz. Okej, tu powinno być już chyba pod dostatkiem tego węgla. Ale jeszcze pójdziemy tam, oczyścimy tam, że tak powiem, całą jaskinię. To, to miejsce tylko. I idziemy do domu. Mhm. Mam nadzieję, że nie trafimy przy powrocie na noc. Nie chciałbym. No, ale jest fajnie. Nie, chyba przyznacie. Tak, mi się podoba. Okej, idziemy jeszcze... Aha, i wydobędziemy tam to złoto, co zostawiliśmy u góry. Tylko jak my tu wejdziemy. Poczekajcie, poczekajcie. O tak. Dobra. Tu mamy jeszcze węgla pewn, pełno wręcz. Aż mnie to cieszy. Taka mała rzecz, a cieszy. Właśnie, o. Gdzie? Tu chyba już nie ma. Nie. A tu? O, właśnie. Jak widzicie. Żelazo lubi właśnie tak se nie rosnąć, że tak powiem, w kupie, tylko tu rośnie kil-, tu jest kilka i za ścianą nagle znowu coś jest. I one tak, ono tak lubi. No ale spójrzmy jeszcze w dół.
Nie ma nic. Okej, można stąd iść. Czy no... Oczywiście nie zostawimy tego za plecami, nie? No bo to byłby grzech. Prawda? No. Chociaż na węgiel to ja nie narzekam, chociaż go jest naprawdę dużo, pod dostatkiem zazwyczaj. To teraz mi go brakuje i jestem z niego bardzo zadowolony. Zawsze na niego narzekałem. <laughs> Okej, ile my mamy tego wszystkiego? No, dziewięć węgla, okej. Dwie jednostki złota, które przytopimy sobie na sztabki. Kurde. Okej, chyba nie przeskoczymy w ten sposób. Albo i przeskoczymy. Okej. Mm. Tak, tu jest kamień. Tutaj jeszcze jest to złoto i żelazo. Bardzo fajnie miejsce. Podoba mi się ta jaskinia. Zobaczymy, co będzie dalej oczywiście. Ale to w następnych odcinkach najprawdopodobniej. Ach, ta muzyczka. Kurde. Jakoś tam trzeba, chcę zobaczyć, co tam jest jeszcze. Oprócz węgla. Pewnie pytacie, skoro jestem na Peaceful, to czemu ja się tak czaję na to wszystko i tak dalej. A na przykład dlatego, bo na Peaceful też są stworki. Może już nie tak groźne, ale naprawdę mogą zaszkodzić. Powiem wam. Okej. Kopmy tu, zobaczmy jak to... Ajajajajaj. Okej, kopmy tu w dół i tu sobie zrobimy wyjście do tego. Co? O właśnie, o to chodziło. Tak czuję się pewniej, że okazało się, że tu praktycznie oprócz węgla nic nie ma. Taka po prostu komnata jakby. Okej. Zbierzemy to i zrywamy się stąd, że tak powiem ładnie. Mm, bo już po prostu mam tego za dużo i odechciała mi się powoli stąd wychodzić. <laughs> A nie na tym to polega. Muszę dokończyć mój domek, który mogą opanować złowieszcze owce oraz żądne krwi kurczaki. Tak więc tamtą zbadamy później. Yy, a teraz zrobimy to, co miałem, obiecałem, że zrobię na początku. A mianowicie to. Płyń sobie, tylko pochodnie mi nie zgaś. Mm, tak. Następnie Uwolnimy to. Płyń, niechaj ta rzeka sobie płynie. A my stąd idziemy. Idziesz! Ciągnij malina. Dobra. Tak, wychodzimy na powierzchnię. Okay, mam, jak widać, jest jeszcze dzień, z naciskiem na jeszcze. Więc trzeba się sprężać. Kurde, co my tu... Czyżbym wykrakał, że się zmienia już noc? Się robi? Dokładnie, chyba robi się noc. Ludzie, ja to potrafię. Mm, kurw. Akurat teraz. Dlaczego? Tu już musimy poczekać, ja się napiję. O tak. Mm, akurat mam takiego pecha, jak widzicie. No i cóż, musimy poczekać na to właśnie. Na dzień. Ja sobie w każdym bądź razie zrobię taką kładkę jakby. By już później tylko wyjść i wrócić do domu, który nie wiem gdzie jest. Już po raz któryś. Zagrajmy w Minecraft. Ale nie powinno być trudno z jego odnalezieniem. Szczególnie, że są na takiej charakterystycznej bardzo górce. Ciężko ją pominąć, powiem wam szczerze. Że dzieją się przy tej górce różne dziwne rzeczy, typu latające cegieł, znaczy latające części świata i te inne, nie? A, kurde, co ja stąd wyjść? Nie, nie mogę przecież, no przecież to jest zbyt wysoko. O, to, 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 tak, bym se wyszedł, kurde. No nie! Rąbane w dupę lagi. Pieprzone! Kurw! No cóż, idziemy stąd. Stąd dokąd, kurw? Jakie to jest denerwujące, prawda? Czy tylko ja jestem taki zdenerwowany? Czy wy też? Oj, widzę żelazo i to bardzo dużo chciałem powiedzieć, bardzo. Op.
No cóż, tak, tu jest czysto, że tak powiem. Sprawdzone. Humanitarnie. Hop. Tam, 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 tam. O kurde, nie sięga, no. Tak to ma długie łapa, tak to nie sięga takiego czegoś. Pach, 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 pach. Tam jest dalej. Kurde, no nie spadaj z tego chociażby. Monster spawner. Po raz kolejny lato stąd wolę już wyjść, bo się nie swoje. O tu kurde czuję. Hop. No nie no. Ludzie. Boże święty. Niby u siebie też mam monster spawner, ale on mnie tak nie ten. Świnka, chodź! Przywitaj się z moim swordem. A, bu, pach, pach. Dawaj bacon. Dziękówka. Okej, momencik. Tylko tak skończyliśmy. Wow, fajne drzewo. Dobra, nie ekscytujmy się tym drzewem, tylko szukajmy naszej chałupy. Kurka, spadaj, bo ci pierdyknę jednego shota. O, jest. Dobra, jest domek. Teraz gdzie tu jest wejście? Mniejsza, że żeśmy znaleźli domek, tylko jak do niego wejść, nie? Tam jest na szczycie. To jest, kurde, z której strony? Tu wejść. No w mordę kopany, nie blokuj się tu. O, tu jest węgiel. A już na razie nie potrzebuję. Burżuazja. Tak, szukaj węgla, gdzie jest węgiel? A tak to kurde już nie potrzebuję, już nie, nie potrzebuję. A przecież spróbuję sobie zapętać, ale tu ciemno. Yy, w tym dziwnym lasku. Las strachu. <laughs> Dobra. Kurde. Denerwuję się za bardzo. No ale cóż. To jest tylko wkurzająca kurde gra. Eee, tak, okej, hop, hop, hop. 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 Ała. Hop. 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 Kurde. Hop. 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 I mamy domek. Już go widać, w sumie trudno go nie zauważyć. Świeci jak choinka na Mikołaja. Tak więc na święta ogółem powiem tak. Okej, tak więc robimy podłogo. Kurde, co to ma być, ty? To trzeba wypieprzyć tu. Okej, niech se tu rośnie. Okej, tak więc jesteśmy w domu.
Można tak w sumie ująć. Nie, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Ja sobie to tu na razie tak postawię. Okej. A, no tak, niepotrzebnie żem tu wlazł, bo muszę teraz przetopić moją super ekstra glinę. Używając raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tego właśnie węgla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ra, a nie tu. To gdzie? Aha, tu będzie. Tak, dokładnie. Raz, dwa, trzy. Osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Powinno starczyć. No to tak więc wrócę do was. Albo nie. Pobiegajmy sobie trochę, po, po, o właśnie, po, przetopmy jeszcze to złoto. I schowajmy sobie do naszej jakże cudownej skrytki. Tak, raz, jeden węgiel. Starczy na przetopienie tych siedmiu sztuk chyba. Okej, zobaczymy. Mam nadzieję, że starczy. Mm. Co tu jeszcze można zrobić? No nic, no to musi tu być. Mamy już jedną sztabkę. Okej, czekam aż to się wszystko przetopi. Tak. Jakie to bardzo emocjonujące. Wiecie co? Ja sobie pozdobywam z tą krzemienie. Prawda, że bardzo emocjonujące zajęcie. No wiecie co, to jest nudniejsze niż przypuszczałem. Ale czym trzeba się zająć? Ja już wiem czym. Siu, siu, siu. Poszło! Dobra. Pozbieramy te kwiatuszki. Zrobimy sobie później jakieś tutaj, nie wiem, doniczki albo coś takiego. Posadzimy sobie w każdym bądź razie kwiatki w domku. Weźmy to, co stąd wywalmy w ogóle, bo to nam niepotrzebne jest. I przeróbmy na deski. Tak. Okej, i tu. Okej, mamy tak. Um, co tu jeszcze? No żelazo można by na, na sztabki, widzę, przerobić. Mamy znowu trochę. Um, to wrzućmy to tu i to chyba trzy powinny wystarczyć. Raz, dwa, trzy. Tak, powinny, bo tu już mamy siedem. Na styk w sumie nawet. trzynaście. trzynaście. dwanaście. I dwanaście, ok. Mam pięćdziesiąt jeden. Prawdopodobnie zakończymy konstrukcję dachu powoli. Eee, najprawdopodobniej to znaczy na pewno. Mm, będzie trzy, dwanaście chyba, tak, dwanaście. Okej, ale podnieś to, co to odpieprzasz? Tak, to powinno starczyć.
Mhm. Jak zrobimy dech, to już później powinno być z górki, znaczy tą podłogę jakby. To już powinno być z górki. Okej, bo nie będzie żadnych karkołomnych sposobów na wejście. I w tym momencie rozwalimy to. Ała, musiało boleć. Tak. Mm, hop, hop, hop. Tak. Okej. Okay. Raz i dwa. Okej, raz. I po cegiełki! Lecim na Szczecin. Kurde, dzień wstaje, a ja tego nie lubię. Ale okej, wiecie co, na dzisiaj chyba zakończę nagrywanie w Minecraft i teraz przerzucę się na Let's Play e, Half-Life dwa, bo dawno nie nagrywałem. Jestem ciekaw, o, coś tam będzie teraz działo. Tak więc do zobaczenia następnym razem, najprawdopodobniej w poniedziałek. E, no i no, do zobaczenia. <laughs> Na razie wszystkim. Do zobaczenia za chwilę, w Zagrajmy w Half-Life dwa.